Dzień dobry, witam w kolejnym naszym odcineczku Poławiaczy Bożych Pereł. Witam kolejny raz i ten odcinek nagrywam w chwili, gdy już jest po świętach i już jest po tak zwanym Sylwestrze, a więc obchodzimy ten nowy rok zawsze 1 stycznia. Jest już po tym wszystkim, ale w dalszym ciągu jest to okres, kiedy wybrzmiewają jeszcze kolędy. Przed nami dzień tak zwanych Trzech Króli, a więc nastrój ten podniosły, rozpamiętywanie jeszcze ciągle trwa. I ja ciągle jestem pod wrażeniem przeczytanych fragmentów ze Słowa Bożego o narodzinach naszego Pana Jezusa Chrystusa, o Jego przyjściu w ciele i okolicznościach związanych z tym wydarzeniem. Ciągle gdzieś do mnie wraca w tych dniach jeszcze to słowo, które przeczytałem i ciągle płynie nauka z tych fragmentów, z tych opisów, bo dużo nauki dla nas płynie i nie trudno znaleźć perełkę, których zawsze szukamy, czytając Słowo Boże. A więc pozostaje jeszcze w tym podniosłym nastroju i dzisiaj wrócimy do pewnych fragmentów. Jest to Ewangelia Mateusza, pierwszy rozdział, 19 i 20 werset. A Józef, mąż jej, będąc prawym i nie chcąc jej zniesławić, miał zamiar potajemnie ją opuścić. I gdy nad tym rozmyślał, oto ukazał mu się we śnie anioł pański i rzekł: Józefie, synu Dawidowy, nie lękaj się przyjąć Marii, żony swej, albowiem to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. Kochani, dwa wersety, ale bardzo dużo mówiące. Można się zastanowić i dzisiaj te właśnie dwa wersety, ale pamiętamy przecież okoliczności związane z tymi wersetami. Maria zachodzi w ciążę za sprawą Ducha Świętego i my dzisiaj tak właśnie czytamy. No ale Józef dopiero się dowiedział. No i ze zrozumiałych względów mógł mieć pretensje jako człowiek, jako oblubiciel Marii. Mógł mieć pretensje po pierwsze za niewierność, po drugie w ówczesnych realiach żydowskich groziły bardzo mocne konsekwencje, teoretycznie ukamienowanie ich obojga, a więc śmierć. W praktyce na pewno w takich przypadkach kamienowana była kobieta. Miłość Józefa do Marii i pragnienie sprawiedliwości doprowadziły Józefa do zamiaru zerwania zaręczyn przez cichy rozwód, bez rozgłosu. Chciał uniknąć publicznego zhańbienia, które zwykle towarzyszyły takim sytuacjom. Drodzy, i w momencie, gdy Józef myślał nad jakąś strategią ochrony Marii, ukazuje mu się anioł we śnie, anioł pański. Anioł pozdrawia go, mówiąc: Józefie, synu Dawidowy. Anioł, niewątpliwie wymawiając te słowa, chciał obudzić w nim świadomość królewskiego pochodzenia i przygotować go na niezwykłe nadejście Mesjasza, króla Izraela. Drodzy, oto perełka z tego zdarzenia. Powinniśmy uświadomić sobie, że jest Boża rzeczywistość i rzeczywistość ludzka. W Bożej rzeczywistości Józef jako bezpośredni potomek Dawida był królem Izraela. Tak po prostu traktował go Bóg, tak też zwracał się do niego anioł z nieba. A rzeczywistość światowa, ziemska, ludzka? Otóż w tej rzeczywistości Józef był cieślą, a więc zwykłym człowiekiem, ciężko pracującym człowiekiem, niczym nie wyróżniającym się spośród ludzi, jakich bardzo dużo żyło wówczas. Drodzy, jak bardzo różni się rzeczywistość Boża od ludzkiej, światowej rzeczywistości. Jak bardzo my, jako ludzkość, oddaliliśmy się od Bożej rzeczywistości. Rozminęliśmy się z Bożą rzeczywistością. Ona, ta Boża rzeczywistość, poszła niejako w swoim kierunku, a my jako ludzkość, jako pokolenia ludzi, jako ludzie, którzy stworzą w danym pokoleniu społeczność, poszliśmy niejako w swoją stronę. Drodzy, jak bardzo świat ze swoimi realiami, technologią, wiedzą zdominował nasze życie, nasze myślenie do tego stopnia, że myślimy po światowemu. Pojmujemy wszystko na podstawie, czego się nauczyliśmy w świecie, a więc poznaliśmy fizykę, poznaliśmy chemię, matematykę, różne rzeczy, poznaliśmy zależności międzyludzkie, światowe. Myśląc w ten sposób, odczuwając, całkowicie odeszliśmy od tego, co jest dla nas najbardziej istotne. Odeszliśmy od Bożej rzeczywistości, ponieważ jest jej bardzo mało, a wręcz wcale w dzisiejszym świecie, w dzisiejszym życiu ludzi. A najbardziej dla nas istotna jest przecież Boża rzeczywistość, bo to w niej, w tej rzeczywistości będziemy żyć. My, ludzie, którzy mają nadzieję na zbawienie, którzy są wierzący i wybierają się do nieba. Drodzy, i Bóg pokazuje nam tą swoją rzeczywistość, pokazuje nam ją w Biblii, w swoim liście do nas, bo chce, byśmy się nauczyli tej właśnie rzeczywistości, która jest prawdziwa, wieczna i nieprzemijalna. On, to znaczy Bóg, pokazuje nam ją cząstkowo. Cząstkowo, bo tak mówi słowo, że w tej chwili nasze poznanie będzie cząstkowe, ale, drodzy, wystarczające, by poznać i zobaczyć Bożą rzeczywistość. I ludzka, światowa rzeczywistość natomiast ma to do siebie, że przemija i ginie w mrokach przeszłości wraz z odejściem pokoleń. Drodzy, Księga Izajasza pokazuje nam, jak naprawdę jest. Bóg w Księdze Izajasza już, można powiedzieć, w Starym Testamencie mówi nam, jaka jest rzeczywistość Boża. I w Księdze Izajasza w 40 rozdziale pisze tak, od 5 do 8 przeczytamy. Drodzy, i objawi się chwała Pańska i ujrzy to wszelkie ciało pospołu, gdyż usta Pana to powiedziały. Głos mówi, zwiastuj. I rzekłem, co mam zwiastować? To wszelkie ciało jest trawą, a cały jego wdzięk jak kwiat polny. Trawa usycha, kwiat więdnie, gdy wiatr Pana powieje na nie. Zaprawdę ludzie są trawą. Trawa usycha, kwiat więdnie, ale Słowo Boga naszego Pana trwa na wieki. Kochani, tak Bóg nam oznajmia w swoim słowie, że Jego słowo trwa na wieki, że Jego słowo jest wieczne, że Jego słowo po prostu jest prawdziwe. Drodzy, mówi nam Księga Izajasza, jaka jest rzeczywistość Boża. Bóg nigdy nie zawodzi, Bóg nigdy się nie myli. On jest Ojcem prawdy, jedynej, tej rzeczywistej prawdy. On jest wieczny, On jest prawdziwy.
On jest po prostu rzeczywisty. Reszta to iluzja, kochani. Iluzja, która przemija. A my chcemy prawdziwości, chcemy rzeczywistości, chcemy żyć po prostu sensownie. I tego możemy się nauczyć dzisiejszego fragmentu, że Boża rzeczywistość jest zupełnie inna. Jakże bardzo rozmija się czasami z rzeczywistością tą światową, ludzką. Czasami, a może nawet często, a może nawet przeważnie. Drodzy, chciejmy żyć rzeczywistością Bożą, tą prawdziwą rzeczywistością. Prawdziwą rzeczywistością, którą możemy poznać tylko w Słowie Bożym. Bo dzisiaj świat nie pokaże nam tej rzeczywistości Bożej. Bo dzisiaj świat ukryje przed nami tą rzeczywistość Bożą, zamaskuje, wykrzywi, po to, by odciągnąć nas od prawdziwości, po to, by zwieść, co tu dużo ukrywać. Drodzy, szukajmy w Słowie Bożym prawdziwej rzeczywistości. Szukajmy perełek i tego, co dla nas jest najważniejsze. Nie ulegajmy iluzji, nie ulegajmy po prostu czemuś nieprawdziwemu. Żyjmy sensownie, żyjmy jedyną prawdą, a jedyną prawdą jest Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.